No to możemy.
Okej.
To od czego zaczynamy?
Wiesz co, to my żeśmy dopiero zaczęli, czy mamy kończyć? Nie, no my kończymy. To już się dawno zaczęło. My jesteśmy świeżo po spotkaniu, gdzie mnóstwo ludzi przybyło, którzy nie czekają na Mesjasza.
Tak.
Może pogadamy o tych Mesjaszach, bo ja ciągle mówię o tych...
Fałszywe flagi.
To nie chodzi też o fałszywe flagi, tylko o to, że ludzie chcą być zwolnieni z odpowiedzialności.
Tak, ktoś przyjdzie i posprząta.
Ty tworzysz jakąś platformę, bracie, do zjednoczenia ludzi, czyli rozumiem, że liczysz na to, że ludzie się ruszą, podobnie jak my wszyscy, bo akurat mamy wspólne zdanie na ten temat. Natomiast większość ludzi liczy na to, że ktoś za nich coś zrobi. I pojawiają się różni mesjasze, już pomijam tych biblijnych, takich zapowiedzianych, co jeden wielki fake jest, tylko jeszcze internetu nie było, więc trzeba było go spisać na kartach. Ale pojawiają nam się mesjasze, wybawiciele, jak nie PiS na przykład w nowej formie, bo nas wyzwolił od Amerykanów, ale sprzedał na przykład Niemcom, prawda, takie teorie się pojawiają, no ale przecież jest wybawienie, bo oni przecież naród tutaj ratują przed skutkami pandemii, podtrzymują gospodarkę i tak dalej.
Tak.
No wiadomo, że to nieprawda, ale są mesjasze na wielką skalę, taki na przykład Trump, prawda?
I QAnon wrzucany.
Czyli i QAnon, tak, powiązany z tym. No i jakoś nie widać go.
Ja bym tu jeszcze dodał inne cywilizacje.
A, no i tak, i inne cywilizacje. To jest bardzo, bardzo popularny trend.
Szaraki.
Przylecą cywilizacje i zrobią za nas porządek.
I teraz dlaczego jeszcze to było opisane wszystko wcześniej?
No to ja myślę, że podobnie jak w przypadku filmów hollywoodzkich. Pokazują nam po prostu, co mają zamiar zrobić.
Co zrobią?
Nie co zrobią, tylko co mają zamiar zrobić, bo my im skutecznie w tym przeszkadzamy, tak?
Tak.
Także tutaj my nie śpimy.
<laughs>
A jak ktoś jeszcze śpi, no to czas na pobudkę. Pobudka bywa bolesna, bo jak nastawią za cicho budzik, to ich nie obudzi, więc trzeba troszeczkę ludźmi potrząsnąć i powiedzieć im, co tu się w ogóle dzieje na tej planetce, bo planetka jest fajna, życie jest przyjemne, tylko chodzi o to, że my stoimy w tej chwili w bezpośrednim zagrożeniu zniszczenia tego życia na planecie, a w każdym razie możliwości takiej, że my nie będziemy mogli tego obserwować. I mydli się nam oczy jakimiś działaniami,
Tarczą antykryzysową na przykład, nie?
tarczą antykryzysową, nie, albo masowymi aresztowaniami, a do tej pory nikt nie widział jakichś tych masowych aresztowań.
Tak bunkry miały w powietrze wylatywać, coś tam w podziemiach się miało dziać, co nie?
To o tym nie słyszałem.
Nie?
Nie, no, że tunele wysadzają, to nie, także to my cię musimy, wiesz, doinformować teraz, to nie?
No co ty? Tak.
No, a jeżeli ktokolwiek widział taki betonowy bunkier czy tunel, jak on jest robiony i jak on jest później zabezpieczany, to nie jest takie proste, że granat zaczepny wrzuci sobie do takiego czegoś i to wybuchnie.
No nie, były teorie, że to były termojądrowe wybuchy, że wszystkie te bazy, nazwijmy to obcych cywilizacji, tam gdzie była spodejrzewana adrenochrom i krew, Były po prostu przez sojusz tak zwany, skupiony przez Amerykanów, czyli odłam ludzi w wojskach i w różnych służbach, którzy obudzili się i postanowili przeciwdziałać.
No i z satanizmem się to wiąże wszystko, to nie? Tak.
I to jest właśnie, tak, i to jest ten właśnie ruch QAnon, Kennedy i tak dalej, to co wszystko miało się zadziać.
A Trump był na czele tego wszystkiego, to nie?
Ponoć były badania i tam różni ludzie informowali, którzy tam na wykresach sprawdzali, że
No właśnie,
na niektórych sejmografach było pokazywane skoki, gdzie pokazywano, że to były wybuchy.
A może ktoś ma dostęp, ktoś pracuje w jakichś takich zakładach, gdzie obserwuje tego typu wykresy, to bylibyśmy wdzięczni za taką informację.
A może nawet osoba się odezwie, która to wysadziła, nie? Także to też, wiesz, też to jest możliwe.
No nie, bo to już by zakrawało na seryjnego samobójcę.
<laughs> No tak.
<laughs> By wszedł z pasem, wiesz, i dżihad w ogóle, nie?
Ale wróćmy do tego, bo zostało nam to opisane, że będziemy mieli znaki na niebie, że mamy czekać na Mesjasza.
No.
Teraz wychodzi teoria QAnon.
Czekać.
Jest białe kapelusze, jest sojusz, wszystko coś się dzieje, ale nie widzimy dowodów.
Jeszcze smoki są, co nie? Bo to nie wiem, czy słyszeliście o tej teorii, że świat jest podzielony na jakieś tam organizacje smoków.
Tak.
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 To słyszałem, pobieżnie się przyglądnąłem temu.
No ja też, bo to od razu mi się matryca nałożyła na Trumpa i na QAnon, tak? Od razu ta sama dźwignia po prostu zadziałała.
Znaczy to, żeby, wiesz co, żeby nasi widzowie nas dobrze zrozumieli. My sobie tutaj troszeczkę żartujemy, troszeczkę wchodzimy w taki tryb żartu, ale tak naprawdę to my nie żartujemy, my chcemy dowodów, że to się dzieje. Bo to nie są żarty. Uśpienie narodów, z jednej strony Trump robi porządki w jakichś takich sekcjach deep state, że on tam kogoś aresztuje i robi porządek, a z drugiej strony pozwala na to, żeby w miastach pod jego bezpośrednim zarządem, czy też pośrednim, dokonywały się rozboje. I tych filmów zaczyna krążyć dość, dość dużo.
Tak.
Ta uliczna wojna wywołana przez kogoś, ona tam jest. To nie są z wiadomości CNN czy BBC, tylko nagrania z telefonów komórkowych, kierowców, którzy się boją, którzy uciekają przed tymi ludźmi, patrzą na rozbijane szyby w samochodach, witryny sklepowe, na wynoszony sprzęt. Jest totalna anarchia.
A widziałeś te obozy, gdzie oni mieszkają?
Nie widziałem tego.
Ostatnio był filmik nagrany przez też z telefonu, facet nagrał, gdzieś tam po moście chodził,
A, to widziałem, tak.
osłonięte płotami i namioty stały, tak?
Tak.
I ci ludzie, którzy prowadzą bojówki, Bardzo blisko śpią, tak? Oni na noc idą się przespać, czy tam na chwilę i znowu do bojówek.
<laughs> Mi się to kojarzy z średniowieczem.
Ja się zastanawiam,
<laughs>
kto ich opłaca.
Z procy ostrzeliwali tego gościa, zdaje się, w tym filmie.
Tak, tak, zaczęli go po prostu tak przestraszyć.
Żeby nie fotografował ich, żeby prawda nie wyszła na jaw. No widać, że to takimi grubymi nićmi szyte. A poza tym jeszcze jest element przekierowania uwagi. O, popatrzmy sobie to, co żeśmy w poprzednim programie powiedzieli o Australii. Uf, to tylko w Australii, do nas nie dojdzie.
Tak, tak.
Dojdzie. Dojdzie tak samo jak te kryzysy dochodzą, bo to wszystko jest sterowane przez jakieś wielkie mózgi, które mają pewien plan. I to wszystko tak samo jak na przykład migracja między Meksykiem a Stanami Zjednoczonymi, jak były potrzebne głosy, no to ktoś opłacił całe korowody tych ludzi, którzy przeszli tą granicę. Ktoś im na to pozwolił, ktoś im tą granicę otworzył. LGBT, kolejna sprawa, która jest opłacana przez ten. Ja rozumiem twój niesmak, ale no należy o tym mówić.
Tak, jak najbardziej, bo tam wiesz, w kilku moich filmach właśnie też powiedziałem o LGBT, co uważam na temat, że jest to no, organizacja stworzona pod to, żeby siać po pierwsze dezinformację i żeby wprowadzić zamieszanie po prostu w ludziach. No i tutaj ja nie mam nic do orientacji seksualnej, zresztą rozmawiałem, nie chcę użyć złego słowa, tak, z homoseksualistami.
Mhm.
I oni powiedzieli, że oni się w ogóle nie podpisują pod tym ruchem, absolutnie, broń Panie Boże, tak? Także to też z czego oni mają pieniądze na to wszystko, po co oni właśnie prowokują?
Tak.
No myślę, że to działa właśnie na zasadzie skupiska ludzi. Zobacz, mamy Trumpa, Mesjasza, mamy QAnon, mamy jakiś twór LGBT, mamy Antifę jako, no co...
Black Lives Matter i tak dalej.
Tak, tak. No i cały czas chcą po prostu wywołać destabilizację, zamieszki, bo to chyba do tego się po prostu sprowadza, no nie?
Wiesz co, no muszą być zamieszki, żeby wprowadzić porządek, to trzeba coś porządkować, więc najpierw trzeba zrobić bałagan. Od wieków obserwujemy tego typu rozwiązania. Trzeba wywołać problem, bo mamy na niego rozwiązanie, które nam pasuje. Czyli to, co już w postaci niemal przysłów wprowadził David Icke. Czyli oni mają rozwiązanie na to, ale muszą mieć powód i przyzwolenie społeczne. I ludzie zaczną, sklepikarze w Stanach zaczną się buntować, mówić, no co to jest za rząd? Czemu ja płacę podatki, jak mnie nikt nie pilnuje? Policja ucieka przed bandytą z nożem, dwie policjantki nie potrafią użyć broni. Nie żebym zachęcał tam do używania broni, no ale de facto widzą, że to państwo nie trzyma się już kupy. Więc powiedzą, no Zrób z tym porządek. Zrobię. Tylko muszę mieć kontrolę. Do tej pory też było taka sytuacja, tak?
Na jaką cenę?
Nagle zniknął terroryzm w ogóle.
Tak, tak, tak.
Zauważyliście, tak? Nie ma terrorystów, pochowali się.
Tak, tak.
<laughs>
Ja podejrzewam, że są w szpitalu i mają koronawirusa pewnie, bo przestali działalność, zaczęli kasłać
I pozamykali ich na kwarantannę.
i mają kwarantannę i będą mogli wrócić do pracy z odpowiednim zaświadczeniem. Ja terrorysta, seryjny, bomber, mogę już wrócić, bo jestem po 14-dniowej kwarantannie.
Tak.
Do czego służyli terroryści? No żeby wprowadzić nie tylko strach.
Strach.
Strach jest jednym z elementów, ale też element kontroli.
Tak.
Czyli musimy widzieć wasze twarze, biometrykę. Musicie pokazać swoje ucho, swoją tęczówkę. Zaczęło się oczywiście od linii papilarnych. No ale temat się zestarzał, no bo dokumentacja papierowa dużo waży, trzeba to przechowywać. Starzeje się, koniec końców, zacierają się te ślady. Porównawcza analiza dużo kosztuje, dużo łatwiejsza jest w dzisiejszych czasach biometria.
No ale też masz na bieżąco, wiesz, teraz właśnie o co chodzi z tymi uszy, oczy. No teraz wchodzisz na ulicę, momentalnie ci kamery łapią, tak? Kim jesteś, wszystkie dane, no nie?
Ale trzeba się zastanowić, dlaczego to było wprowadzane. Bo to nie jest wprowadzane, o tak sobie zrobimy i mamy, tylko system po prostu wprowadzał krok po kroku coś, co im było potrzebne.
Po coś.
I teraz te wszystkie biometryka, linie papilarne, krew pobierana podczas operacji, różnego typu badania.
No tak.
Teraz właśnie głównie wymazy, tak? Po co to jest robione? Niech ludzie wiedzą. Ja apeluję do ludzi, żeby absolutnie nie pozwolili, jeżeli mają na to odwagę, żadnych wymazów, nic nie podpisywać, żadnych szczepień, to już swoją drogą, ale oni szukają pewnych genów.
No wymazy.
I trzeba
To jest przekroczenie bariery ciała.
Tak jest.
Jeżeli jest przekroczenie bariery ciała, to znaczy, że my możemy na to nie pozwolić i to nam gwarantuje konstytucja. Nietykalność cielesną nam gwarantuje i pamiętajcie o tym, to jest ustawa zasadnicza, która jest ponad wszelkimi rozporządzeniami, które próbują nas zmusić do tego, żebyśmy się zgadzali na wsadzanie nam patyków do nosa. No bez jaj, to jest...
No ale dlaczego te patyki nam chcą wkładać?
No a wiesz, no właśnie, to po pierwsze, badanie DNA jest do czegoś potrzebne, tak?
Dokładnie.
Czyli ten wymaz musi być pobrany. Czemu tu? A jaką masz gwarancję, co na tym patyku jest tam?
No to już raz, ale jak zbierają DNA z tego patyka twojego, tak? Mają twoje DNA
No żeby wybić pewnego rodzaju, wiesz, znaczy pewnego rodzaju, to gadaliśmy właśnie o tym w poprzedniej rozmowie, no żeby wybić konkretne nacje, tak, którym nie pasuje, bo wtedy można
Mhm.
wybić, a z drugiej strony wiemy, że zależy im na jednym typie DNA, jednym genotypie.
wybić.
Tak, oni czegoś szukają, tak.
Słyszałem taką formułę, że ta tablica, która jest, gdzie jest 500 milionów ludzi, tam jest to opisane, że 500 milionów ludzi, depopulacja i tak dalej. Ja zastanawiam się, czy te 500 milionów ludzi oni teraz nie szukają.
No w Stanach.
Że będą chcieli ich właśnie schować w tych podziemnych własnych bazach, tak, tunel Gotard i tak dalej, żeby później wykorzystać to DNA czystego rodu Ariów i żeby później przejąć te ciała. Ja się zastanawiam nad taką teorią.
No powiem ci, ryzykowna jest ta teoria, ale nie możemy jej wykluczyć.
No.
No bo w jakimś celu powołali ogromne środki do tego działania. Nie wydaje się tak pieniędzy od po prostu z kaprysu, prawda? Uzasadnienie chorobowe nie istnieje, co do tego chyba jest zgoda i między nami, i widzowie też to widzą. Natomiast w momencie, gdyby doszło do wydawania tak przeolbrzymich pieniędzy, wczoraj żeśmy rozmawiali na temat zderzacza hadronów. No też niewyobrażalnie duże pieniądze wydane.
Tak, bo to się wszystko... Tak. Po co?
Po co, tak? W jakim celu wydaje się te pieniądze?
No. Wiesz, jeśli...
Ja wiem, że dodruk, ja wiem, że te pieniądze można dodrukować, ale tam pracują ludzie. Oni jedzą chleb, leją benzynę do swoich baków i oni kosztują, oni tam pracują, zostali zatrudnieni. Jedni wiedzą o tym, co robią, a inni nie wiedzą.
No i to jest największy problem, co nie? Że ludzie po prostu nie wiedzą. Pracujesz, wiesz, dla jakiejś idei, zasuwasz, klapki na oczach i tu nagle się okazuje, że wiesz, uczestniczysz w organizacji satanistycznej.
Tak.
No bo tu już definitywnie
No.
No tak.
możemy, wchodzimy po prostu w satanizm, co nie?
To tak jak przy tłumaczeniu Biblii. Nigdy nie tłumaczyło się tekstów całościowych. Zawsze fragment dostawał jeden tłumacz i nie wiedział całego sensu, kontekstu całego spójnego tekstu.
Kontekstu.
Miał za zadanie tylko go przetłumaczyć. Natomiast składali i dopuszczali do druku już inni decydenci, prawda? I podobnie jest z nauką. No, pracuje ktoś sobie w jakimś grajdołku, przelewa z próbówki w próbówkę jakieś parę różnych płynów, coś tam pracuje i mówi, że jest w porządku, tak? Bo nie wie, że szkodzi ludzkości.
Tak.
A wiedza jest blokowana nadal. Czyli on się nie dowie nawet, bo ma kwadratowy łeb. Jemu się wydaje, że jest mądry, bo zna się na swojej sztuce i okej, tylko zawsze należy zadać pytanie, jeżeli coś robimy, w jakim celu ja to robię. Na tym właśnie polega odpowiedzialność, czyli gotowość do odpowiedzi. Po co ja to robię?
Ja słyszałem wywiady ludzi, którzy wyszli z tych właśnie struktur i oficjalnie powiedzieli, że pracując w tych strukturach, człowiek obok człowieka nie mógł ze sobą rozmawiać nawet.
Czemu to służy? No proszę.
Siedzieli przy komputerze, pracowali, mieli swoje zadania, ale nie mogli między sobą rozmawiać.
No ale w ten sposób to działa, bo oni tak utrzymują po prostu tajemnicę całego przedsięwzięcia i żeby zrozumieć te zachowania i pewnego rodzaju mechanizmy, to naprawdę ja myślę, że tu by trzeba było poruszyć temat satanizmu, bo teraz tak, ja zauważyłem jedną rzecz, że my jako ludzie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, że ktoś może jakąś nie wiem, ogromną krzywdę nam zrobić, że ktoś może tego chcieć, ponieważ my patrzymy ze swojego punktu widzenia. Człowiek z zasady jest dobry.
Tak.
Tak.
I ma taki punkt widzenia.
Mhm.
I teraz, jeśli my popatrzymy na to, co się dzieje na świecie, że no tam są ludzie, no to zakładamy z góry, że oni są dobrzy i nie chcą nas krzywdzić. Bo to jest takie z góry po prostu nasze założenie. I wszystko się zmienia w momencie, w którym my postawimy tam ludzi i zrozumiemy ten system, że ci ludzie to są sataniści, którzy chcą nas pozabijać.
No i ten system.
No i chyba czas otwartym tekstem to powiedzieć, bo idziemy tutaj sobie po ogródkach, trochę z boku, trochę aluzją, a sytuacja wygląda w ten sposób, że oni się już przestają z tym kryć.
Właśnie. Oni się śmieją i plują nam w twarz.
Tak.
Przecież zobaczcie sobie, ile materiałów jest na temat adrenochromu, gwiazd Hollywood, które pokazują sobie tam znaczki, czy osób, które chciały wyjść na przykład i jako aktorów czy muzyków już nie żyją, tak? Bo seryjny samobójca w piątek przyszedł, załatwił temat, no zdarza się to, tak?
No tak.
To jest taka kolejna odsłona korony, że bardzo dużo właśnie jest jakichś takich dziwnych zachowań. No i teraz, jeśli w Hollywood o tym mówią Offen, Mel Gibson o tym mówi, tak? Wiemy, co wyprawia Lady Gaga,
Madonna.
Madonna, poskładamy sobie tak naprawdę i przyjmijmy, że światem rządzą sataniści i zasrani pedofile, tak? No bo to się do tego sprowadza. No tutaj, ja wiem, że ty tego nie powiesz, ja mogę, także tu mogą fajne rozmowy wyniknąć pomiędzy nami. Jeśli popatrzymy z tej perspektywy, wtedy to wszystko, co się dzieje, układa się w całość, tak? Te wszystkie zamieszania z Antifą, tak? I tam z QAnonem i tą całą resztę, to naprawdę wszystko...
Jak?
No tak, do widzów jedna prośba. Ktokolwiek miał styczność ze statystyką, niech zastosuje jedno chociaż z tych narzędzi statystycznych, żeby policzyć prawdopodobieństwo wystąpienia tak wielu zbiegów okoliczności,
Tak.
Tak.
tak wielu zdjęć, o których mówisz, że tam ktoś pokazuje, że oko, że te 6-6 układa jakoś tamte swoje piramidki, figury i tak dalej. To proszę matematyków w komentarzach na naszych trzech kanałach. Proszę nam powiedzieć, jakie jest prawdopodobieństwo, że to jest przypadek. Okładki płyt, przekazy podprogowe, muzyka, teksty, teksty wsteczne, czyli odczytywane do tyłu, tak?
Tak, muzyka, teksty.
Zrozumiałe kiedyś to w ogóle był wybuch taki niezadowolenia społecznego, jak odkryto to u Beatlesów, prawda? I wszystko sprawa ucichła, więc też mieli fajny tekścik. Aha, czyli oni sobie tam jakąś teorię spiskową ułożą, ci, co są bystrzy, rozdmuchają sytuację, to będzie trwało tyle i tyle, no przeczekamy i każdy następny numer nam przejdzie. I przechodzi.
Ale to ja coś wam powiem, bo ostatnio właśnie, no, to nie jest świeża sprawa, ale ten materiał gdzieś tam ostatnio do mnie trafił, wywiad z Sandrą Bullock.
Bulldog.
No, spoko.
No.
Jak mówi, że ona używa kremu z napletków małych dzieci.
No.
I to promuje. Słuchajcie, i to jest poruszone publicznie, a ludzie kurwa dalej siedzą przed tym pudełkiem i biją brawo, jak ona gra po prostu w filmach.
A nawet biegną kupować, bo reklamuje to aktor.
Tak. Tak.
Ja jeszcze z doświadczenia wiem, jak rozmawiam z ludźmi, próbuję kogoś uświadomić, to wszyscy mówią, że to jest niemożliwe. No jak oni by to zorganizowali? Wtedy zadaję pytanie, czy to jest organizowane 10, 50 lat temu? A załóż, że to jest zorganizowane tysiące lat temu. Że oni byli przygotowani na te czasy i te wszystkie pisma, które zostały nam księgi przekazane, tam to wszystko jest ujęte. To jest, nie wiem, czy się zgadzacie z tym, ale moim zdaniem to jest już zorganizowane na przestrzeni setek lat, może tysięcy i wychodzę z założenia właśnie, że to jest długoterminowy plan, który oni po prostu teraz realizują. To jest ich punkt kulminacyjny, finałowy, a my już jako osoby świadome o tym wiemy i wiemy, jak się temu w ogóle przeciwstawić.
Swoją drogą wyobrażacie sobie magazyn napletków?
Ale wyobraź sobie teraz jak...
Z tysięcy lat?
Tak, a gdzie, zadajmy sobie pytania, jest udokumentowane
Gdzie on jest? I drugie dno obrzezania się tutaj objawia, więc nic się nie marnuje. Bardzo oszczędne istoty.
No ale dobrze.
obrzezania, ale gdzie są te dzieci, które z całego świata jest policzone, już nie pamiętam teraz, jest to łatwe do zweryfikowania, bo można to sprawdzić, ale to są miliony dzieci, które się rocznie znikają na świecie. Gdzie one są?
No ale to są nawet, wiesz, to, że znikają, no to okej, ale to są całe hodowle ludzi, na przykład w Chinach są całe prowincje, które się zajmują, tak jak u nas się świnki hoduje, tak, no to tam hodują taką świnię, tylko że to jest człowiek, jest szlachtowane normalnie i sprzedawane. No Chińczycy z tego słyną, tak, albo na części.
Na część.
To jest ogromny biznes, to jest tak duży biznes, bo ja weszłem w tą tematykę bardzo mocno. Człowiek po przetworzeniu przez ten cały system satanistyczny jest warty parę milionów.
No i załóżmy teraz, że część baz niech została ich zniszczona. Zostali odcięci od adrenochromu. Dlaczego teraz my mamy w szkołach oświadczenia, gdzie możemy się zgodzić, że dzieci będą nam zabierane?
Ale to porusz... No ale to jeszcze wyjaśnij, co to jest adrenochrom, bo...
Rodzice, obudźcie się, to są nasze dzieci, to jest nasza przyszłość.
Poczekaj, bo zaskoczyłeś mnie informacją. Jak to dzieci zabierane, jakie oświadczenie?
Nie, słuchaj, ja osobiście napisałem do szkoły oświadczenie, że nie zgadzam się na mierzenie temperatury, z tego względu, że moje dziecko będzie w stresie, codziennie będzie coś przykładane do czoła. To jest raz.
Wiesz, jeszcze w formie pistoletu.
Tak,
No,
Tak.
tak.
przyzwyczajanie, nie?
Dwa, dezynfekują ręce, nawet nie wiedzą w czym, co to za chemikalie. Nie zgodziłem się. Trzy, różnego tam rodzaju te wszystkie od nich aspekty, czyszczenie zębów, fluoryzacja i tak dalej. Nie zgodziłem się. Ale moje dzieci przyniosły ze szkoły oświadczenia, które szkoła jako dyrekcja wydała rodzicom do podpisania. I na tym oświadczeniu pisało, że szkoła, jeżeli dziecko będzie miało podwyższoną temperaturę albo będzie wykazywało, że może być chore, może być w izolatorium przez jakiś czas, zostaną powiadomione odpowiednie służby i rodzice.
Służby.
Tylko zastanówmy się, czy rodzice zdążą przyjechać odebrać szybko dzieci, a jeżeli dziecko będzie w izolatorium przy, już to kiedyś słyszałem takie określenie, przy kosmonaucie, tak? Będzie jakiś facet stał i go pilnował, jaki to jest dla dziecka stres przede wszystkim, a co będzie, jeżeli rodzic przyjedzie, a dziecka już nie będzie?
No i te dzieci mają być pozbawione telefonów, ponieważ wiesz, teraz taki dzieciak, a propos mojej córki, ona wiesz, odpala telefon, włącza live'a i relacjonuje na bieżąco, tak?
Mhm.
No i dlatego zostaną telefony odebrane, żeby dzieci nie miały kontaktu.
Czekajcie, coś
I
I zobacz,
jeszcze...
dowodów na to, co się robi.
właśnie, i zobacz teraz
Tak.
To założenie jest mocno ryzykowne.
dwie strony tej tragedii. I zobacz dwie strony tej tragedii. Mówisz o dziecku, że psychika siada, a teraz ja sobie nie wyobrażam mojej żony, która siedzi po drugiej stronie barykady, tak? Bo kobieta, wiadomo, podchodzi bardzo emocjonalnie do tego wszystkiego. Facet, no to co, weźmie granaty i tam wchodzi, tak? No mniej więcej tak to wygląda. Ale tu zostanie zniszczona psychika zarówno i dziecka, no i kobiety, no docelowo jest rozbita rodzina.
Mhm.
Ja dziś apeluję w ogóle do dyrektorów szkół, czy oni mają w ogóle świadomość, bo moja dyrektorka w ogóle nie miała świadomości, co dała rodzicom do podpisania.
Prostym zagraniem, tak? W jakim procederze tak naprawdę...
Kiedy rozmawiałem z nią następnego dnia i ona zapytała, dlaczego ja tego nie podpiszę, więc powiedziałem jej swoją jakby teorię, jak ja to widzę, to powiedziała tylko dwa słowa. Niech mi pan tego nie opowiada w ogóle. I zaraz zakazała wszystkim rodzicom podpisywania tego. Jedna osoba wpłynęła na całą szkołę,
A więc jest światełko w tunelu, więc myślą.
no bo tam są ludzie.
Ponieważ wiesz, chodzi o to, że nauczyciele, wiesz, oni nie wiedzą tak naprawdę, w czym uczestniczą, bo nie są tego świadomi, dostaną jakiś rygor sanitarny i znowu patrzą z tej perspektywy, że to są dobrzy ludzie, tak?
No, na to liczymy, że mówimy do ludzi.
I oni przecież no, nie mogą krzywdy nam zrobić i to jest błąd. Ja dlatego mówię o zmianie tej perspektywy, bo wtedy właśnie do dyrekcji dotrze, że oni będą udziałem depopulacji, tak? Czy rozbijania rodziny, czy niszczenia psychicznie dzieci, już abstrahując od adrenochromu, tak? Czyli ćwiartowania i wszystkiego po kolei, obdzierania ze skóry, bo adrenochrom się pojawia tylko i wyłącznie w momencie zagrożenia życia.
Tak.
No, jak sama nazwa wskazuje, no jest od adrenaliny.
Adrenalina. To jest pochodna adrenaliny.
Dokładnie. Także tutaj dzieci są doprowadzane do skrajnego lęku, bólu, no i wtedy właśnie do krwi się wydziela adrenochrom, co nie?
Stąd też pedofilia.
Tak, tak. Stąd właśnie, bo to jest wypadkowa po prostu satanizmu, tak? No i w ten sposób to jest. No i teraz pytanie, czy dyrektorzy wiedzą, że...
Uczestniczą w takim czymś.
Dlatego Joshua, Jezus, czy jak go tam nazywamy, on zawsze powtarzał, to co uczyniliście najmłodszemu z braci moich, to mnie uczyniliście.
No to... No, cytat akurat pasuje, ale czy on dotrze do ludzi, którzy są pozbawieni sumienia albo w ogóle nie wiedzą, że je mają?
Ale to wiesz, dyrektorzy, bo mówimy teraz o dyrektorach, tak? O nauczycielach w tych szkołach. Przecież oni mogą edukować innych i na przykład jeśli słyszą to nauczyciele, słyszą tą rozmowę dyrektorzy, no to nie wierzcie nam na słowo, broń Panie Boże.
Tak.
Sprawdźcie to. Co by było, gdyby autentycznie tak się stało?
Dokładnie.
Takie jedno izolatorium jest tutaj bardzo blisko, w Ustroniu.
I jest tam ktoś?
Wiesz co, no nie wiem, czy jest tam ktoś, jak to wygląda. Ja widziałem zdjęcia z takiego izolatorium.
No ich jest pełno w Polsce.
Izolatoriów jest pełno, zdjęć jest bardzo mało, ponieważ izolatoria, przynajmniej te zdjęcia, które ja widziałem, to przygotowywało wojsko i wygląda to tak, jak no, wyglądało w obozie koncentracyjnym, tak? Poukładane łóżka, przygotowane koce, to wszystko czeka na kogo?
Tak, następnym etapem są dzieci.
Tak, jeśli nam zabiorą dzieci, dlatego ja walczę u siebie w przekazach właśnie o nasze dzieci, bo to jest nasza tak naprawdę przyszłość.
To jest atak na nasze największe dobro, na naszą wartość i przyszłość.
Popatrzcie, roztoczyliśmy sobie teraz taką wizję sobie przed naszymi widzami ogromnego przekrętu i przestępstwa na skalę masową, ludobójstwa.
Tak, tak.
Nam mówi się na przykład w kodeksie karnym, że jeżeli jesteśmy świadkami przestępstwa, a nie zgłaszamy tego, to jesteśmy współwinni tego przestępstwa.
Dokładnie tak.
Jeżeli teraz słuchają nas dyrektorzy, medycy, nauczyciele i nie wyłączyliście w porę tego programu, to już nie macie innego wyjścia. Jesteście współwinni tego przestępstwa, jeżeli nie porozmawiacie ze swoimi przełożonymi, z najbliższymi.
Tak.
Zacznijcie o tym rozmawiać i poinformujcie ich o tym, bo oni mogą nie wiedzieć. Taki dyrektor w tej chwili to właściwie nie jest już dyrektor szkoły odpowiedzialny za edukację, tylko urzędnik państwowy, który jest zawalony papierami. On może tego nie zauważać. To wasza rola jest przekazać albo link do tego programu, żeby sobie posłuchali, albo po prostu najzwyczajniej w świecie mu o tym powiedzieć. W kuluarach, na papierosie, nie wiem, na kawie.
No ale to samo mamy z sanepidem, tak? Bo teraz sanepid u nas w Polsce to jest...
Musimy przełączyć kamerę, bo nam ten.
Aha, okej, dobra. To zrobimy pauzę, tak, na spokojnie.
Ale niech leci, no jest tam, no dobra, luz.
To jest...